Witajcie, w ostatnim odcinku poznaliście naszych uczestników, a dziś przyjdzie czas na pierwsze zadanie. Zapraszam was na sekret. Paweł, jak myślisz, czego będzie dotyczyło pierwsze zadanie? Jeżeli to będzie coś związanego ze sportem, to na pewno doskonale sobie poradzę. Ja też nie będę miał problemów. Stary, bez obrazy, ale najlepsze lata za tobą. 30 lat to nie tak dużo? Jasne. Powiedzmy sobie szczerze, staruszek nie ma ze mną szans. Dobra, dobra. Pogadamy za kilka lat. Chłopaki, zapraszam na śniadanie. Już lecimy. No i w końcu odszedłem z tego zespołu i teraz tworzę sam. Zrobiłam nam pyszne kanapki, częstujcie się. Łukasz, a ty nie jesz? Nie, nie jestem głodny. Żałuj, bo kanapki są wyśmienite. Daruj sobie, i tak ze mną nie wygrasz. Jestem świetny w każdym sporcie. Może nie idźmy dalej, tu jest coraz ciemniej. No ja też zaczęłam się już cykać. Ja się nie cykam, po prostu muszę do toalety. Ej, słyszałaś to? Uciekaj. Ej no, nie boję się nietoperzy. Po prostu, wyobraźcie sobie, że takie paskudztwo wplącze się wam we włosy. Fu. Cześć uczestnicy. Podejdźcie, zaraz zaczniemy pierwsze zadanie. Ale chwila, kogoś chyba brakuje, nie?
Co tu się dzieje? Cicho, zaraz zacznie się pierwsze zadanie. Dobrze. Jeszcze raz witam. Już za chwilę zostaną otworzone jedne z drzwi w domu, za którymi jest pokój pierwszego zadania. Jednak nie powiem wam które. Odkryjecie to sami rozwiązując zagadkę, ona wskaże wam otwarte drzwi. Nie byłoby w tym nic ciekawego, gdyby drzwi były cały czas otwarte. Tak więc otwarte będą tylko przez 5 minut, później zostaną zamknięte oraz stracicie możliwość wykonania pierwszego zadania. Jak już będziecie w pierwszym pokoju, znajdźcie kolejną wskazówkę. Gotowi? Zaczynamy. Oto zagadka. Gdzie szlachecka dłoń spoczywa, jej prawdziwą miłość skrywa. Lewą swoją ręką wskażę, miejsce wam oddane w darze. Tu kończy się moje zadanie. Powodzenia. Co to było? Okej ludziska, musimy się śpieszyć. Szczerze mówiąc nie jestem dobry w zagadkach, więc nie na wiele się przydam. Spoko, słuchajcie, tam było coś o szlacheckiej dłoni, a skoro szlachtę możemy interpretować jako władców, to może chodzi o berło? Wątpię, to byłoby zbyt głębokie przesłanie, myślę, że chodzi o coś prostszego. No ale dobre i to. Lecę do sypialni, tam jest jakieś berło. No super. Może sprawdzajmy każde drzwi po kolei? To zajmie nam za dużo czasu. Kurczę, nie o to chodziło. Tam nic nie ma. I jak Łukasz? Ten obraz, przecież na nim jest jakaś szlachcianka, może chodzi o drzwi po jej lewej? O ty, w mordę. Jasne, że tak. Ludzie. Co jest? Nasz felietonista znalazł drzwi. To na co czekamy? Wchodzimy. Jest wskazówka. Bla bla bla, bla, teraz musimy znaleźć książkę w skórzanej oprawie. Nic tu takiego nie widzę. Kurczę, ja tak samo.
O, chyba ma. Paweł. Co to? Ej, Karina, gdzie ty? Szybko trzeba sprawdzić tą półkę. Łukasz, serio się boję. Spokojnie, na pewno nic im nie jest. A teraz się rozejrzyjmy. O ty. Łukasz. Proszę. Ilona, tu jestem. Co? Pociągnij za jedną z książek. No dobra. Ej ludzie, gdzie wy? Nie zgrywajcie się. Co? Jestem sama? O nie. Nie. Muszę stąd wyjść. Jest za ciemno. Proszę. Otwórzcie. Boję się. Oliwia, uspokój się. Karina? Tak, to ja. Podejdź do tej pojedynczej, dużej półki. Jak dobrze cię słyszeć, jeśli to na pewno ty. To ona, to ona. I ja, Paweł. Słuchaj, musisz przejść na drugą stronę. Pociągnij za książkę. Tą na środkowej półce po prawej stronie. Okej, mam nadzieję, że można wam zaufać. Jak dobrze was widzieć. Gdzie reszta? Nie wiemy, ale chyba powinniśmy przejść przez tamte drzwi. Słyszałam tam jakieś głosy. No dobra, idziemy. Trzymajcie drzwi. Co? Tu jesteście. Kurczę, dobrze, że wszyscy są cali. Ta, nie do końca. O co wam chodzi? Te drzwi otwierają się tylko od zewnątrz. Jesteśmy w pułapce. Nie, bez przesady. Może to po prostu koniec etapu. Też tak myślę. O super, wszyscy jesteście. Tak więc gratuluję. O tym miejscu nie będę wam mówiła teraz za dużo, bo jest powiązane z kolejnym zadaniem, a o tym później. Oczywiście tak jak mówiła zagadka, biblioteka i to pomieszczenie oddajemy do waszej dyspozycji. Radzę wam dokładnie przejrzeć stare księgi oraz tu poszperać. Teraz możecie wrócić do części mieszkalnej, ale najpierw pójdźcie oddać swoje nominacje do pokoju, w którym możecie wypowiadać się na temat programu. Z tego co widziałam, już z niego korzystaliście.
Kiedy w końcu dadzą wyniki tych nominacji? Na podwórku jest już jasno. No właśnie, jestem śpiąca. Przestańcie, nie powinno wam się tak spieszyć do odejścia z domu. To nie było śmieszne. I jak tam Ilona? Proste było to zadanie, nie? Tak, ale ja w innej sprawie. Pomyślałam, że powinniśmy założyć sojusz. Jesteśmy najsilniejszymi ogniwami tu. Jasne, dobry pomysł. Od teraz będziemy drużyną. Więc, na kogo głosowałaś? Powiedzmy, że nie na ciebie. Uczestnicy, zapraszam na hol. Głosy oddane, a ja już wiem, kto z was tu zostanie. Będą to Ilona i Paweł. Domu nie opuszczą również Łukasz i Karina. Szczęśliwą czwórkę proszę, aby przeszła za mnie. Dobrze, tak więc osobą, z którą się pożegnamy, będzie Alejandro. Co? Żądam ponownego przeliczenia głosów, nominacje były ukartowane. Przykro mi, musisz odejść. Nie powiem, że to powinnam być ja. Oliwio, podejdź do nas. Haha, chyba nie myślicie, że stąd wyjdę. Nie opuszczę tego domu. Jacyś ochroniarze też nic tu nie zdziałają. Nie powiedziałam, że masz opuścić dom. Co wy robicie? W tej chwili przestańcie. Nie wiem, jak tak można. On nie mógł zginąć. To na pewno było ukartowane. Wiesz, szkoda mi Alejandra. Nie martw się, to były tylko efekty specjalne. On na pewno żyje.